Siemano widzowie, to jest Grzesiu.
Siemka.
Jesteśmy w pracy.
No, miałem sobie zapalić.
A, to już nie zapalisz. Tak to właśnie mija.
Później.
Tutaj burzymy sobie taki domek. Co ja wam powiem? U nas dobrze jak na razie Grzesiu.
Odpoczywam.
Grzesiu uciekł na jeden dzień.
Tylko na jeden dzień. Więcej nie potrzebuję.
Wyszedł na spacer i nie wrócił oczywiście.
No.
Nawalił się jak biszkopt. Ale jakimś cudem wrócił na drugi dzień. Trzeźwy.
Muszę, nie wolno pić.
Aż dziwne.
Nie.
Ale wiecie, jakby to nie była zima, tylko lato, to by nie wrócił na drugi dzień, tylko pewnie za 3 miesiące.
A skąd wiesz? Wróciłbym, no co będę siedział do domu. No ja.
I tak to właśnie z Grzesiem jest.
Nie ma picia, starość nie radość.
No.
Organizm już nie potrzebuje. <laughs> No.
Grzesiu sobie tak pracuje, tak powoli.
No powolutku, no.
Cały napuchnął.
No, na pewno napuchnę. Ja jej napuchnę. <laughs> Nie bez pytania.
Grzesiu oczywiście pilnuje ogniska, widzowie.
A co tu robić? <laughs> Trzeba dozorować i pilnować.
U nas dzisiaj śnieg z deszczem klapie. Wali.
Taki śnieg to nie śnieg.
No mówię, że śnieg z deszczem.
A tam Coca-Colę mam. On ma w samochodzie, macie Coca-Colę. Ja wam nie dam ruszać tej. Nie? Napiję się i tyle.
Grzesiu się podpalił. Chciał polać benzyną i nogę se podpalił.
Tak. <laughs> Ja bym się podpalił. Mi się jeszcze tak nie zdarzyło.
Jasne, nie kłam teraz.
Nieraz paliłem i dobrze było. No ja, benzyną. Nigdy się jeszcze nie... Nigdy się... On nalał od góry, dlatego złapało mu to. I robi no tak, dziękuję. <laughs> I spierdulka.
Aż dziwne, że nie wybuchło, co?
No i jeszcze przy samym tym było, powinno rypnąć od razu. Benzyna to moment.
Zaraz mi spali plecy, przesuń się.
No. No, następny będzie podpalony.
Idzie wszystko tam na bloki. Na domki.
Taki dymek, nie dymek.
U nas widzowie tak poza tym to wszystko dobrze. Śnieg sypał, ostatnio śniegu było sporo przez 2 dni.
No było trochę, ale to parę dni to...
Później 2 dni było iść stopniał.
No, parę dni.
Oglądaliśmy z Grzesiem skoki, oczywiście finał oglądałem sam, bo Grzesiu uciekł.
No jak najbardziej.
No tak, Grzesiu, tak.
Co to taki widzowie finał, jak Polacy słabi są w tym roku.
No nie wiem, ten jeden nie był aż taki słaby.
No ten jeden nakręca się.
Jak? On miał Stelmach?
Nie, Wąsek.
<laughs> Stelmach.
Czy Wasek. Wasek. Dobry jest młody chłopak, dobry. No, jeszcze. Przed nim przyszłość.
Co?
Przed nim przyszłość.
No.
Chodź tam zobaczymy, czy nie ma tam od drugiej strony nic.
Co?
W tym budyneczku.
A w tym budyneczku, no może to się znajdzie jakieś fanty. <laughs>
Złoto, może to nie będziemy musieli ten robić, tylko uciekamy.
No.
A widzowie, powiem wam taką ciekawą historię, że robiliśmy dom. Opróżnialiśmy dom spalony, który się spalił rok temu.
No.
Doszczętnie, nie było nic. Rodzina, domek i rodzina tam akurat spała, pies ich obudził, uciekli. I powiem wam widzowie, że po roku czasu opróżnialiśmy, znaleźliśmy torebkę. W torebce portfel spalony do połowy, ale w portfelu się uchowały pieniądze 3000 zł i nie były spalone.
No, o dziwo się nie spaliły, no.
Tylko nadpalone delikatnie niektóre, ale przyjęli wszystkie. 3000 było i drobne. Ale tak się jarało, a to odzyskało.
A co mają nie przyjąć?
Aż dziwne, co Grzesiu?
To też będziemy walić, nie? No.
Ten młotek, żeby weź go.
Z tymi fundamentami, nie?
No.
Ale ja jestem pofarmowaty.
Ten to jest ciężki, co?
Nie musiałbym się rozruszać.
Ale ma dobre uderzenie.
Wiem, ja musiałbym się rozruszać, żeby nim trochę popracować, wiesz? No.
Tak to można pracować, znajdować pieniądze, co?
No tak, to tak, jak najbardziej.
Znalezisko.
<laughs>
Jakby tak to zawsze było.
No.
No, moje w sumie trzecie chyba znalezisko. Raz znalazłem 1500 za szafą, raz złota na 8000 i teraz 3000 w portfelu.
No gdzieś tak, no. Złoto, złoto. O. Największą wartość miało to złoto. 8,5. 8,5.
Cieszyłbyś się, byś znalazł?
No jak nie? Ale ja jestem taki chuj pojebany, widzowie, że ja bym się z nimi podzielił. <laughs>
A jak ty byś znalazł złota na 8000 i sprzedał, to byś kurde melanżował chyba przez 3 lata.
No, to...
A chuja by cię zaraz kurwa stypa dopadł i byś nie miał nic.
Szybko by... Nie, idę do hotelu, panienki biorę, tańczy, zabawa.
Te panienki kurwa.
Jak życie, no. <laughs> No, no.
Tutaj są, widzicie, Grzesiu ile miał kratek? Hodował ptaki.
Tak. Mhm. Ja i ptaki. <laughs> Nie znam się. Mój ojciec się dobrze widział, ja to nie. Miał tych ptaków na całej ścianie powieszane. No.
Wczoraj poszliśmy wcześniej trochę spać.
Bo trzeba rano wstać, nie?
Tak to chodziliśmy widzowie przez ten czas, cały czas oglądaliśmy filmy, chodziliśmy o pierwszej spać, nieraz nawet później i to już kurde organizm to już się przyzwyczaił.
O pierwszej. No bo wolne było, to można było, nie?
A teraz to trzeba trochę zhamować się, żeby wstawać.
Ruszyć się, no. No ja.
Jutro już czwartek to. No będą chłopaki mieli parę dni wolnego.
A w piątek ma sypać śnieg znowu, albo w sobotę.
Sobota. Sobota i niedziela. A to 2-3 dni tak mamy tu chodzenia i znów po nim. Zima jak co dzień, co roku u nas. No nieraz potrafi przywalić na 2 tygodnie. <laughs> No.
Chodź tam, połóż się.
Po co?
Czekaj, jakby u nas było takie coś, to byś pewnie w lato spał w tym. To fajne.
W lato? Jakby było takie coś, to można.
No tak, bo byś sobie materac stawił do rogu, na łeb ci nie pada.
No.
Co nie, widzowie? Fajna miejscówka by była. Czysto wysprzątać do końca, tu by se położył materac.
No, dlatego giganta. No, dobra.
I tak by właśnie...
No.
Tak się życie toczy.
No, no.
Grzesiu z młotem większym niż on.
Raz się u góry, raz na dole, takie życie.
Trzeba iść dołożyć chyba do ogniska.
No trzeba iść. Widzowie, musimy dbać o pracę, musimy dołożyć do ogniska.
Co już machasz?
Co, no macha na pożegnanie.
Jeszcze się nie żegnamy. Może byś pozdrowił.
Ale ja tak macham, co?
Pozdrowiłbyś może kogoś.
No wszystkich pozdrawiam. O! Pawełka pozdrawiam, Jankę.
Tak?
Tak jest. Córkę jak mnie ogląda.
A rodziny nie pozdrawiasz?
No i córki jak mnie oglądają. A bo ja wiem, czy oni oglądają.
Grzesiu ma na oku nową babę.
No ta.
Gdzie?
Ciekawe jako. W Będzinie.
W Będzinie. Jeszcze została jedna ściana, widzowie.
No to potem powoli.
Do zwalenia.
No i to musi
A to tam wpadnie w dół i jak my to wyciągniemy, jak tam jest dziursko.
rozwala. No to nie wiem, czy zasypie i zniknie.
Opowiedz, zaśpiewaj widzom kolendę.
Tak, kolendę.
Lulajże Jezuniu.
Mhm. Ja i kolendy.
Jest taka tradycja, Grzesiu, że jak się nie nagrywa miesiąc, to później trzeba kolendę zaśpiewać.
No. Mhm, dobra, dobra.
I na palcach stać jak baletnica.
Dobra, dobra, no tak. No.
Dobra widzowie, to taki krótki filmik, bo nie mam czasu.
Później będzie następny.
Zostawcie łapę, suba.
Subi.